Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 25 na moim kanale. No i dzisiaj chciałbym zaprezentować wam gospodarstwo oraz mapkę Zielonka. Akurat na razie na tej mapie nie planuję robić serii ze względu na to, że graliśmy tutaj w Farmingu 22. Może kiedyś w przyszłości zrobimy sobie serię, ale na razie chciałbym wam tylko zaprezentować gospodarstwo. Zobaczymy też, co się tutaj zmieniło. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No i na start oczywiście jest też ten sam domek. Mam wrażenie, że tych kwiatów jest trochę więcej. Jest oczywiście dziadek Walter, który sobie tutaj stoi. W sumie tak szczerze mogli go troszkę w innym miejscu umieścić, bo ja tutaj często lubiłem sobie samochód parkować w tym miejscu. Troszeczkę fajne miejsce, ale okej. Sobie tutaj stoi obok domu. Mamy tutaj nasz dom. No i mamy tutaj jeden z ciągników, który dostajemy na start. Chyba tutaj mamy taki sam zestaw jak na mapce amerykańskiej, czyli to no to John Deere. Mamy tutaj też tego Challengera, czyli też ten sam sprzęt co na mapce amerykańskiej razem z tym siewnikiem. No i kombajn Masseya. I akurat jeśli chodzi o ten kombajn, to powiem wam szczerze, że nawet bardziej on pasuje niż ten Deutz-Fahr, który był w poprzednim farmingu, więc akurat na to gospodarstwo ten Massey pasuje idealnie, no bo też w Polsce, szczególnie w moim rejonie, można dość często spotkać takie starsze kombajny Masseya. Więc on akurat tu fajnie pasuje na to gospodarstwo. Jeszcze też kultywator mamy i przyczepkę. No tu jest ten kultywator, tu jest wózek na header. No i tu jeszcze mamy przyczepkę. Mamy też ten sam budynek, który i tak sprzedawałem, bo jest on praktycznie bezużyteczny. Zobaczmy, może coś tu jest schowane. No nie, no ten budynek jest no praktycznie bezużyteczny, no chyba że chcemy jakieś palety ręcznie tutaj poukładać czy coś, ale raczej nie jest on zbyt użyteczny. No jest też ten sam kurnik. Zobaczymy, czy też tutaj są kury na początku, czy nie, nie ma ich chyba. No tutaj możemy sobie zakupić. Ilość chyba jest taka sama jak była wcześniej, nawet nie widzę. Zobaczmy ile, 20, czyli chyba też tyle samo było w poprzednim farmingu. Więc gospodarstwo praktycznie wygląda tak samo też. Z tego co kojarzę, to większość tekstur jest podobna. W sumie takie dość ciekawe uczucie, patrząc na to, jak mocno miałem rozbudowane gospodarstwo w farmingu 22, a teraz no mamy tutaj kilka budynków. Generalnie tutaj jakoś ta mapa aż tak mocno się chyba nie zmieniła, też te silosy są te same. No, tu mamy też te krzaki i drzewa, ja tutaj miałem krowy, a tutaj obok miałem świnie, a tutaj mamy teraz pole kukurydzy. Też fajnie, że tekstura kukurydzy się trochę zmieniła. Na pewno wygląda to bardziej realistycznie i mam wrażenie, że te uprawy się jakoś nie uginają pod rolnikiem. A nie, troszkę się uginają, ale tak mniej. W sumie nawet lepiej to wygląda niż tak całkowicie. O, teraz się bardziej ugięły tutaj te rośliny. Ale okej, tu oczywiście mamy to miejsce, gdzie ja sobie przekształciłem teren i postawiłem oborę dla krów. Mamy też chyba więcej roślin, jakieś tutaj takie kwiatki fajne.
No i to mamy sklep, mamy też oczywiście miasteczko. No też jak widzicie, na koncie mam więcej pieniędzy, ponieważ będę chciał jeszcze tutaj zrobić prezentację dodatku Magdon. Więc sobie to zrobimy. Znajdźki chyba są te same, nie wiem, czy jakąś znajdziemy. Pamiętam, że tutaj gdzieś była przy tym budynku. W tamtym miejscu, ale jeszcze zobaczmy sobie sklep, oczywiście też te billboardy. No ale sklep raczej bez jakiejś większej różnicy. Mam wrażenie, że po prostu roślinność jest gęstsza, więcej tych kwiatów mamy tutaj. No, tu mamy też największe pole tutaj, co jest? Fasolka chyba. Tak, fasola zielona tutaj rośnie na tym polu. No, takie zbiory mogłyby trochę zająć, patrząc na to, że to pole jest dość duże. I tu pamiętam, że była znajdźka i jest znajdźka. Też mamy takie same znajdźki. No i tu one akurat dodają 5000 euro. Nie pamiętam, ile było na zielonce, chyba tak samo raczej. I mamy ich 50, więc trochę więcej niż na mapce azjatyckiej oraz amerykańskiej. Dalej mamy miasteczko, zobaczymy, czy będą jakieś punkty, żeby się tam przenieść. Jak nie, to może sobie kupimy jakiś samochód albo wypożyczymy. Tu jest też jedno z tych gospodarstw, zapewne też ono będzie. Jest bioelektrociepłownia, czyli też budynek, który się tutaj znajdował. A, tu mamy to samo pole kukurydzy. Może wejdźmy sobie tutaj w opcję budowy. O, w ten sposób się troszkę szybciej tu przeniesiemy na to gospodarstwo. Też wydaje mi się, że no za wiele się nie zmieniło. Też klasyczek ten budynek. Tutaj silosy, jakiś domek, kurnik, no i tutaj pole w okolicy. Mam wrażenie, że ta kamera szybciej się porusza teraz. No, to jakieś jeziorko z wodą. Pewnie teraz mamy tutaj animację tej wody. Ale też ono tutaj było w podobnym stylu, nawet trawa wygląda bardzo podobnie. Więc w ten sposób możemy sobie zwiedzić troszkę mapkę. W sumie szkoda, że nie zrobiłem tak na mapce amerykańskiej i azjatyckiej, ale tamte mapy będziemy zwiedzać w trakcie rozgrywki. Też będziemy grać, będziemy sobie na bieżąco zwiedzać bardziej. No, tutaj fabryka chipsów, ogólnie przetwórnia ziemniaków w tym miejscu. Ogólnie zauważyłem, że te fabryki dość mocno podrożały. Zaraz sobie sprawdzimy. Tutaj też młyn, czyli budynek, który również znajdował się w tym miejscu i wygląda niemalże tak samo. Tu też takie małe jakby jeziorko. O, chyba skały się pojawiły, wcześniej ich nie było tutaj. Więc mamy tutaj delikatną zmianę. Są skały, pewnie można je usunąć za pomocą tej kruszarki. Do skał. Tu ja miałem biogazownię, a na tej mapie się pojawiła biogazownia, ale do niej przejdziemy za chwilę. No w okolicy raczej wiele rzeczy się nie zmieniło. Tu jakieś chyba też skały się pojawiły. Drzewa raczej też te co były. Tutaj ten punkt, gdzie zawoziło się rzeczy, żeby sprzedawać pociągiem. Ten budynek, nie pamiętam, chyba były raczej takie budynki w tym lesie. Tutaj też jakieś jeziorka. Tutaj ta wieża widokowa też pamiętam, że była.
O, tu kruszarka nawet nie pamiętam, czy była. No okej, zaraz sobie zobaczymy jeszcze miasteczko. Tu chyba dalej niestety nie możemy dojechać, ale tutaj niby jakaś droga jest, jakieś jeziorka zaznaczone, tylko niestety, niestety tu dalej nie można pojechać. Tu mamy też fragment torów kolejowych. Tutaj to jeziorko większe. Okej, tu mamy handlarza zwierzętami. Zobaczmy, czy się jakoś zmienił, czy pojawiły się te zagrody tak jak na innych mapkach, czy jednak będzie tak jak było wcześniej, czyli po prostu budynek, ale chyba raczej nic się nie pojawiło, bo tu za bardzo nie ma miejsca. Wejdźmy sobie w ten tryb budowy, szkoda, że wcześniej na to nie wpadłem. A nie, pojawiły się zagrody. O, mamy zagrodę z krowami. Tylko jest dość wysoki płot, w ogóle jest to bardzo mocno zabezpieczone, to widzę. Więc mamy tutaj kilka krów. Chyba nawet bawół tutaj jest. O, mamy bawoła nawet w tym miejscu. Mamy tutaj świnie w takim też w takiej zagrodzie. Mamy tutaj miejsce, gdzie pewnie będzie można chyba kupować i sprzedawać gnojówkę. Mamy też takie miejsce z obornikiem. Ale na innych mapkach jest więcej zwierząt, widocznie tu nie było zbyt dużo miejsca. Nawet nie pamiętam, co tu było, czy jakieś budynki tu były, czy co tutaj było. A nie, są też tutaj, mamy kury, ale chyba kóz oraz owiec nie widzę. Chyba że gdzieś tu jeszcze dalej będą, ale tu raczej nie. Więc troszkę się delikatnie zmieniło. Mamy te nowe mamy zwierzęta ogólnie, jeśli chodzi o handlarza. Wcześniej tego nie było. Ta wieża chyba tutaj była wcześniej. Miasteczko też wydaje mi się, że bez większych zmian. Na pewno największą zmianą jest biogazownia. Też tu mamy jakieś bloki, które też tu były wcześniej, a tutaj chyba tego nie było. Nie wiem, co tu jest, nie możemy w ten sposób zobaczyć. No sprawdźmy tutaj. A, tu pojawiła się cementownia, która jest dość dużym budynkiem. Wcześniej to chyba po prostu jakieś, nie pamiętam, czy były pola, nie, tutaj po prostu jakaś trawa była, jakieś lasy. Albo jakieś ewentualnie domki. No i tutaj pojawiła się też biogazownia. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest. Tu jest cieśla, on chyba był. No i biogazowni nie było, akurat trochę dziwne, że na podstawowej mapce zabrakło biogazowni. No ale w sumie ja sobie postawiłem biogazownię tam blisko gospodarstwa, która moim zdaniem fajnie wyszła. No tutaj też klasyczek, dwa takie duże silosy, tutaj te kosze zasypowe. No i te duże zbiorniki, więc to akurat też taka zmiana. Tu jest chyba jakaś waga raczej, nie wiem. Ciekawe, czy pokaże wagę rolnika? Nie, tutaj nic nie pokazuje.
No to okej, tu mamy dwa nowe budynki, a tutaj jest fabryka żywności konserwowej, no to było, oczywiście ten budynek był dostępny. Tutaj mamy wytwórnię fortepianów, też tutaj ten budynek był, też już ta mechanika była tutaj wprowadzona na tej mapie. Mamy tu jakieś domki w miasteczku. A tamta cementownia faktycznie jest duża, tutaj ją aż z daleka widać. O, jakiś bocian sobie leci tutaj na górze. Tu też jakieś domki mamy. Tu jakaś chyba nawet apteka jest. Mamy przystanek autobusowy. Jest też straż pożarna. Mamy też to boisko piłkarskie, tu obok jest jeszcze przędzalnia, więc sobie odwiedzimy, no i pójdziemy na boisko piłkarskie. O, i tu jeszcze jedna znajdźka jest, więc jakby akurat ktoś grał na Zielonce, to jedna znajdźka jest tutaj na krześle. Zobaczmy sobie to boisko, raczej jakoś mocno się nie zmieniło. No ale zawsze można sprawdzić. Pewnie mechanika gry w piłkę jest podobna, też sobie możemy kopać tą piłkę. O, to skakanie tak inaczej działa, na razie jeszcze tak się nie mogę przyzwyczaić, bo sobie wcześniej lubiłem tak chodzić, biegać i skakać. No ale okej, pewnie raczej tak samo działa, czyli możemy pewnie gdzieś kopnąć, strzelić. A nie, teraz chyba nie możemy kopnąć, bo... A nie, możemy kopnąć, okej, więc... Tylko musimy chyba bliżej być i wtedy możemy chyba tutaj kopnąć. Nie wiem, w 22 to trochę inaczej działało, ale zaraz będziemy mieli bramkę. No i mamy gola. Tutaj w sumie ktoś no, w niefortunnym miejscu sobie wybudował dom, no bo jak piłka poleci w okno, no to może być nieciekawie, nie ma tutaj żadnej siatki zabezpieczającej. O, mamy tam bociana, który sobie leci w tle, no i piłka pojawiła się na środku. Czyli też mechanika, która działa tak samo. Tu jak podejdziemy sobie do wykrzyknika, no to oczywiście wyzerujemy wynik i mecz po prostu będzie od nowa. Mamy koniec meczu. Jest to akurat to samo mamy. Mamy też ten park. Ciekawe, czy tu też będą te jabłka się pojawiać, czyli znajdźki. O, zobaczymy, czy tutaj możemy pływać. O, możemy sobie płynąć w tym jeziorku. W takim bardziej stawie. O, mamy tutaj te jabłka. Więc tutaj też praktycznie tak samo wygląda ten budynek. Tu nie wiem, czy jest jakiś kościół. Chyba tutaj mamy jakiś kościół albo ratusz. Chyba raczej kościół jest w tym miejscu. No, tu jakieś kolejne domki, ogrodzenia. Wiatrak. Nie kojarzę, czy był. Może był taki wiatrak. Może niektóre ogrodzenia się też trochę pozmieniały, nie wiem.
Okej, zobaczmy sobie jeszcze tą stację paliw. A nie, co ja kliknąłem? A okej, udało się odwiedzić. No tak samo stacja benzynowa, taka sama nazwa. Też tutaj bez zmian, jeśli chodzi o ten obiekt. Tam też punkt skupu, gdzie pamiętam dość często sprzedawałem różne produkty. Tu oczywiście fabryka zupy, czyli też jedna z fabryk, którą dość wcześnie kupiłem. No i ogólnie jeśli chodzi o fabryki, to powiem wam, że te ceny dość mocno poszły w górę, jeśli chodzi o fabryki. Biogazownia akurat podobnie, ale na przykład tutaj mamy cementownię 370 tysięcy, cieśla 300 tysięcy, młyn zbożowy prawie 300 tysięcy. Tutaj 500 tysięcy fabryka papieru, też no jest to dość dużo, ale mamy alternatywy tańsze. Mamy tutaj na przykład taki mały młyn za 36 tysięcy, tutaj jakąś mleczarnię, taką malutką. Ciekawe jak to wygląda. Aha, coś takiego. W sumie fajna opcja też. Takie mniejsze przetwórstwo, więc jeśli nie chcemy się zajmować tym na jakąś dużą skalę, no to nawet fajna opcja. No zobaczmy sobie jeszcze tą mleczarnię. Ale zakładam, że też bez jakichś większych zmian. No generalnie jakoś dużo rzeczy na tej mapie się nie zmieniło. Pojawiła się ta cementownia oraz biogazownia. No niektóre rzeczy zostały trochę pozmieniane delikatnie. A zobaczmy jeszcze to gospodarstwo północne. Może przenieśmy się tutaj do fabryki żywności konserwowej. No i zobaczmy sobie to gospodarstwo północne. O, tu jeszcze bociany sobie siedzą w gnieździe. Czekajcie, gdzie było to gospodarstwo północne? O, to fajnie miasteczko stąd widać w ten sposób, ale jak już się dalej oddalimy i mam wrażenie, że można się o wiele dalej, o wiele mocniej oddalić niż w poprzednim farmingu, jeśli chodzi o tryb budowy. Ciekawe, jak mocno też można się przybliżyć. Sobie to chyba raczej podobnie, ale to gospodarstwo wygląda, widzę, tak samo. Też mamy taki większy dom, silosy, no i też no ten bezużyteczny budynek. No i tu oczywiście pola, no to już klasyczek. Tu mamy taki jeszcze młyn wiatrowy. No więc okej, jak widzicie, tutaj zbyt mocno ta mapka się nie zmieniła, ale i tak fajnie tutaj została odświeżona. Trochę nowych budynków się pojawiło brakujących. Jest jeszcze taka mała uwaga, jeśli chodzi o sprzęty, no bo moim zdaniem mogli dać jakiś może trochę inny sprzęt, no bo jednak to są bardziej typowe dla gospodarstwa amerykańskiego, więc no mogli dać na przykład takiego Zetora, może takiego Masaja mniejszego.
Szkoda właśnie, że nie ma zbyt wiele tych starych maszyn, na przykład tego Fiata, który był, tego Zetora starszego. Ale nie wiem, czy lepszym zestawieniem byłby ten Zetor oraz ten Massey na przykład, czy tutaj ze średnich nawet taki Deutz ewentualnie. No troszkę mało tych maszyn jest, mogłoby być trochę więcej tych ciągników. Ale akurat ten kombajn moim zdaniem fajnie pasuje na to gospodarstwo. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć!